Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus począł czynić wyrzuty miastom, w których dokonało się najwięcej Jego cudów, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno w worze i popiele by się nawróciły. To też powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione? Aż do otchłani zejdziesz, bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które się w tobie dokonały, przetrwałaby aż do dnia dzisiejszego. To też powiadam wam, ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie. Oto słowo Pańskie. Na pewno bardzo dużo do myślenia daje nam dzisiejsza Ewangelia i jej przekaz. Biada tobie, Betsaido. Cóż to za miejscowości Betsaida, Kafarnaum? To są bardzo pobożne miejscowości, bardzo gorliwe. Przecież z Betsaidy pochodził Piotr, Andrzej, Filip, apostołowie, filary Kościoła. Kafarnaum? Wystarczy przypomnieć sobie gorliwego, wierzącego setnika, którego wiara wyprasza uzdrowienie sługi. I właśnie w tych miejscowościach Jezus czyni mnóstwo cudów. Ludzie są świadkami tych wydarzeń. A Jezus jednak mówi, że widzieli znaki, cuda, ale się nie nawrócili. Można być świadkiem wielu cudów. Można być świadkiem cudu eucharystycznego, którego świadkami będziemy za chwilę tutaj na ołtarzu, gdy dokonają się tu zbawcze dzieła, uobecniające Golgotę, zmartwychwstanie Chrystusa. Na naszych oczach dzieją się tak wielkie rzeczy, ale Jezus stawia nam pytanie, czy jesteśmy ludźmi, którzy pragną nawrócenia.
Ojciec Jacek Salij pisał, że ogromną pokusą jest to, że chcielibyśmy wierzyć w Boga, ale się nie nawracać. Współczesny świat nawet nieraz toleruje Pana Boga, Kościół Święty w wymiarze kulturalnym, charytatywnym, ale buntuje się już wtedy, gdy jest wezwanie do nawrócenia. Można by powiedzieć, ach ci ludzie, którzy nie chcą się nawracać. Nie. Jezus tych słów nie mówi do kogoś innego. Mówi do ciebie. Mówi do mnie. Przekazuje nam o poranku wezwanie do nawrócenia, stawiając nam pytanie, w jaki sposób słucham Boga, w jaki sposób słucham Kościoła Świętego, również w tych trudnych czasach, które przeżywamy. Na ile słucham Kościoła Świętego, by mieć w sercu miłość do braci i sióstr we wspólnocie Kościoła, ale również tych, których spotykam przypadkowo z racji różnych względów, relacji społecznych, towarzyskich. Tobiada na początku dnia dzisiejszego ma nas mobilizować, byśmy byli naprawdę blisko Jezusa i nie chwalili Go tylko naszymi ustami, ale rzeczywiście doświadczając cudów, podjęli dzieło naszego nawrócenia, przełamania pychy, a otwarcia na prawdziwą miłość Boga. Amen.